Walkman Sony N W Z W S sześćset trzynaście to idealne rozwiązanie dla osób aktywnych, które nie znoszą plączących się kabli. Wytrzymała i wodoodporna konstrukcja sprawdzi się idealnie podczas biegu, jak i w czasie pływania. Z Walkmanem Sony otrzymujemy wkładki do uszu w wielu rozmiarach, które skutecznie zatrzymują wodę. Muzykę możesz zmieniać jednym palcem za pomocą przycisków umieszczonych w słuchawce lub korzystając z wygodnego pilota zakładanego na palec. Już trzy minuty ładowania wystarczą, by Walkman Sony pracował przez pełną godzinę. Przy pełnej baterii funkcjonuje siedem godzin. Zestaw zawiera Walkman Sony, wkładki do uszu, stację dokującą, pilot zakładany na kciuk, instrukcję i kabel U S B. Sprawdź pozostałe prezentacje na naszym kanale.